That's good. That's good. That's good. Come on, baby, light my fire. That's good. That's good. Robbie.
Siemaneczko, z tej strony Agros H D i to jest pierwszy odcinek z serii Tanie i Dobre Składy. Dzisiaj leci Serie A. Dobra, więc zaczynajmy. Okej. Okay. Już tutaj trener. No jedziemy na bramce. Aha, jeszcze muszę sobie ustawić. Jest to Buffon, według mnie bardzo dobrze broni. szesnaście meczy, no super broni. Według mnie mm, jeden takich z lepszych yy, bramkarzy w FIFA czternaście. No też lubię Czecha, ale to nie ta liga oczywiście, ale później będę jeszcze robić inne, inne ligi, więc na przykład później zrobię B B V A, B P L i tak w ogóle. Okej, okay, jedziemy. Środkowy obrońca jest to Chiellini, Chiellini, jak to się czyta, nie wiem. Też szesnaście meczy, duża pracowitość w obronie, lepsza noga lewa, no i jedna asysta. Tutaj teraz mam Benatię. Dobre główki, cztery bramki aż i chyba wszystkie z główki. No, duży wzrost i duża pracowitość w obronie, więc spoko. I teraz y, jest to Abate, bardzo szybki zawodnik. No i tutaj mi pasuje, bo jest szybki i prawie przejmuje wszystkie piłki. Na przykład szybszy jest od Reusa, bo dużo tak grałem na przykład przeciwko Bundeslidze. No i w ogóle jest szybki. I to mi pasuje. I mm, większa pracowitość w ataku, jest bardziej takim ofensywnym zawodnikiem. Ma trzy asysty aż. No ale, ale jak ktoś umie grać, to może się nim cofać do obrony. Jedziemy teraz tutaj Constant. Według mnie niedoceniony, powinien mieć ulepszoną kartę złotą, no ale spoko. Duży wzrost, aż sześć asyst, dobre tempo. No i to wystarczy. Jedziemy. Tutaj muszę inaczej zrobić. Jest to Vidal. Do, duża pracowitość i w ataku, i w obronie. Cofa się fajnie. Dwie asysty, jedna bramka. Dobre podania, dobra obrona i dobry dribbling. Kupiłem za dwa tysiące pięćset w ogóle. Tutaj te karty to chyba w paczce trafiłem wszystkie. Nie, Konsta za tysiąc, Benatia w paczce, Abate w paczce, Buffon w paczce. Ale to później przeliczę, to tak normalnie kosztuje. Dobra, jedziemy teraz.
Lewa pomoc tutaj będzie El Shaarawy, który jest super zawodnikiem według mnie. Dobre tempo, duża pracowitość tak samo w ataku i obronie, to się cofa do obrony. Już dobry dribbling, tempo, tak jak mówiłem. No i cztery bramki na siedemnaście meczy i pięć asyst, bardzo dużo. Okej, na prawej pomocy Cuadrado, kolejny szybki zawodnik, dwie bramki, dwie asysty. No, dobre tempo, oczywiście, dobry dribbling. No i cofa się do środka jeszcze dla bramki. Bardzo fajnie mi się gra. Za trzy tysiące trzysta, a El Shaarawy w parce. Teraz tutaj będzie Honda. Możecie też sobie mm, kupić Kakę. Nie wiem, kto tam jeszcze jest na S P O. No może tam różnych ustawić zawodników. Nawet można Pogbę i innych. Ale Hondą mi się bardzo fajnie gra. cztery bramki na trzynaście meczy i trzy asysty. Dobra pracowitość w ataku. Dobre tempo nawet. Dobre strzały i dribbling. To wystarcza w tej części. No i zostało nam atak. Tutaj będzie mm, jeden z O P graczy. I Barbo, no według mnie najbardziej O P. Jeden z tych najbardziej O P zawodników w FIFA. Tam jest jeszcze Sturridge według mnie i Benteke. I inni tam Jovetic też jest. Według mnie no, ale i Barbo też jest i tutaj popatrzcie na rozegrane gry siedemnaście meczy, aż piętnaście bramek i pięć asyst. Dobry wzrost, też ma nawet dobre główki, tutaj tak pisze, że siedemdziesiąt pięć, no ale też ma dużo tych bramek z główek, dobre tempo i dobry dribbling, to wystarcza. Kupiłem za tysiąc osiemset coinsów. No i ostatnim zawodnikiem yy, jest to Mario Balotelli, który ma też podobne, yy, podobno jak i Barbo dużo bramek strzelonych, bo i Barbo ma tu piętnaście na siedemnaście, a Balotelli trzynaście na jedenaście. I aż sześć asyst. No, dobry wzrost, dużo główek, tak samo yy, tutaj ma za mało tych główek, siedemdziesiąt pięć, a on też dużo strzela z główek. Dobre tempo, dobry dribbling i strzały, to wystarcza. Okej, dobra. Yy, to na tyle. Jeśli się spodobało, dajcie lajkę, lajka w górę. Ja się będę z wami żegnać. Narka.